Hej, cześć.
Cześć. Widzę, że znowu się wprowadziłeś.
Muszę trzymać rękę na pulsie.
Mhm. To znaczy, że dzisiaj odbierzesz dziewczynki ze szkoły, skoro już jesteś.
Nie, ja nie odbiorę dziewczynek i ty też nie odbierzesz dziewczynek. Posłuchaj mnie, Ewa. My musimy się trzymać razem. Widzisz, co tu się dzieje? Jak Iga nami manipuluje, jak gra nami? Tak, my tutaj jej dzieci nęczymy. Przywozimy, odwozimy, a ona co? Szlaja się po mieście z Kaszubą mecenasem. Tak.
Przestań, przestań, czy ty zwariowałeś? Ma stałą pracę dobrą, to jest takie dziwne, że się starają utrzymać. Dziewczynki kończą o pierwszej.
A ja o 14:00 zaczynam swoją pracę stałą i również płatną.
No to świetnie, zdążysz. Przyprowadzisz dziewczynki do mnie, a potem sobie możesz iść.
Nie daj się wykorzystywać. Szanuj się, nie na tym polega przyjaźń. Otwórz oczy, dziewczyno!